Słuchajcie, ja dzisiaj jeszcze w szlafroku. Czemu? Wczoraj praktycznie cały dzień gotowałam. Coś mnie naszło na gotowanie. Chciało mi się surówki. Chciało mi się jakiejś sałatki warzywnej. No i tak doszłam do wniosku, że jak ja znowu wpadnę, a mam teraz naprawdę busy z wami, i wpadnę w ten ruch, to nie będę miała kiedy znowu gotować. I mówię, nagotuję sobie więcej. Przy okazji obdzielę moje dzieci, więc zgotowałam dla armii. No wszystko. A tym bardziej, że zakupiłam towar od farmera, od gospodarza. I to ziemniaczki sobie wzięłam, a to ogóreczki takie, bo nie kisiłam w tym roku. A to sobie wzięłam przeróżne takie właśnie buraczki, nie buraczki, rzeczy i mówię sobie pogotuję, bo też nie mam gdzie tego trzymać przede wszystkim. Tam ziemniaki to gdzieś tam schowam do zimnego schowka, ale no nie mam piwnicy, więc wiadoma sprawa. A więc doszłam do wniosku, że sobie będę gotować. No i tak też pogotowałam sobie wczoraj, cały Boży dzień gotowałam. A dzisiaj, tak za czym jeszcze będę brała panie, może nawet się nie czesałam, słuchajcie, a w dupie to mieć. Za czym będę brała jeszcze panie, a mam panie na 10, moją ustawioną, mam 8:54. Postanowiłam coś Wam nagrać, bo później nie będę miała czasu, bo u mnie wszystko przychodzi praktycznie, część mam tylko osób parę do południa, a wszystko mam po południu, aż pod wieczór poustawiane, więc tragedia. A więc dzisiaj zobaczymy sobie, czy ta osoba zrozumiała już w końcu swój błąd, czy dojrzała w jakiś sposób emocjonalnie i co w głowie siedzi tej osobie, tak? I zobaczymy, dla jakich to znaków. Zrobimy sobie na ten temat dwa filmy. Dwa filmy. Przetasujemy sobie też znaki zodiaku. Zobaczymy, czy ten ktoś dojrzał już emocjonalnie, czy ten ktoś zrozumiał błędy, które popełnił, tak? Czy ta osoba się zmieniła przede wszystkim. Zobaczymy dla kogo. Koziorożec, wodnik, waga, baran, byk. Mamy 5 i pod spodem mamy ryby. Czy te osoby zrozumiały ten swój błąd? Czy one zrozumiały ten swój błąd? Czy one dojrzały emocjonalnie? A więc co się pokazuje? Och, nieładnie się pokazuje. Tutaj chodzi o jakieś albo emocjonalne przywiązanie do relacji, albo po prostu udaje przed światem, że tak, ja już jestem gotowy, ja zrozumiałem te błędy, ale co się pokazuje nam? Ten człowiek tak naprawdę dalej w jakiś sposób ubolewa, próbuje puścić to wszystko, próbuje iść w przód, ale cały czas coś tkwi. Tu będzie jakieś zakończenie, ale to nie jest teraz i już na chwilę obecną.
Tu jeszcze może być ze 2 miesiące, gdzie ta osoba powoli będzie coś odpuszczała i odchodziła od tego i zacznie dopiero powoli rozumieć. Tu jeszcze jest etap tego ubolewania nad waszą przeszłością, nad tym, co właśnie robiłem źle. To dopiero co u tych znaków, co u niektórych osób, bo to są kolektywy, dopiero idzie. Ten człowiek czegoś lub kogoś nie potrafi nadal odpuścić, może tego, co się między wami wydarzyło, może tego, co powiedział, zaraz będziemy wiedzieć więcej. Aha, że to się zakończyło. Tak jakby nie potrafiła ta osoba do końca zrozumieć i odpuścić, że jak tak mogło być? Przecież było tak fajnie. No dobra, kilka mieliśmy spięć, czy tam jakiś okres był spięcia, ale przecież to można by było naprawić, tak? Ten człowiek będzie walczył tutaj. Pokazuje się, że będzie walczył. Jest też jakiś wzrost, odejście od tego, od tych zranień, od tego, co się po prostu wydarzało. Zrozumie też ten fakt, bo się pokazuje, że coś postąpiłem źle. Co niektórzy mogli odchodzić od jakichś osób. Poranieni lub raniąc te osoby. Tutaj będzie większe otwarcie się na uczucia. Na uczucia. Zaczną dostrzegać w was to, że oni mogli na was liczyć, że zawsze byliście, że ta stabilizacja, że to, że potem by odeszłyście, odsunęłyście się, czy on się odsunął, że może też byłyście, nie wiem, takie bardzo cięte na niego, czy na nią, czy cięci, tak, czyli opryskliwi, może jakieś zimni i tak dalej. Tu się pokazuje, że powoli zaczniecie się otwierać na to. Będziecie rozumieć, dlaczego to się stało. Że to były też emocje wasze, tak, lub tej osoby, lub te zachowanie wasze znaczy ich spowodowało, że wy tacy byliście, tacy zimni, zdystansowani. Ta osoba będzie powolutku chciała wychodzić do was z tą propozycją. Pierw malutką, potem większą, czyli może zahaczyć was też, jeżeli chodzi o komunikację i jakieś działanie się pokazuje, że będzie. Powiedziałam, do 2 miesięcy, tutaj się pokazuje definitywnie, wcześniej się pokazał, dopiero będzie ten ruch. Będzie chęć poczucia tego stabilizacji, domu. Melancholia będzie wchodziła i otwieranie się bardziej na uczucia w waszym kierunku. I tutaj ten człowiek dopiero zrozumie, że tu było to spełnienie, że ty jednak byłeś tą osobą taką, z którą było dobrze mu, czy dobrze jej, że nie powinno tak być. Te czarne myśli tego człowieka, które jeszcze były w tej głowie, co powodowało do tego, że ten człowiek się zawieszał, pokazuje się, że on zaczyna was dostrzegać jako taką pełnowartościową kobietę czy mężczyznę pełnowartościowego, osobę silną i można powiedzieć taką osobę, która jest jego taką pokrewną duszą. Ten człowiek będzie tutaj stawiał na tą stabilizację, bezpieczeństwo, nie tylko takie, by dać wam, ale też by dostawać, tak? Na razie tutaj obmyśla, jak tutaj ruszyć. Tu jest, mówię, ruch. Coś musi zakończyć, czyli tutaj też się pokazują te lekcje jego, które on teraz w tej chwili przerabia.
Porzucenie tego i dopiero jest... O, co jeszcze? I jeszcze przestanie się oszukiwać. Jest przestanie się oszukiwania, bo on się oszukuje jeszcze na chwilę obecną, teraz i już, czy ona. Czyli oszukuje się odnośnie uczuć, odnośnie tego, tak jakby też powoli jeszcze nie doszedł do tego, że wina też była i po jego stronie, tak? Czy po jej. Będzie odchodziła ta osoba od tego, czyli też będzie porzucała i tutaj już jest tą jedną nogą na takim wyjściu w waszym kierunku. Pod spodem mamy kartę dziesiątki kielichowej, mamy również kartę asa buławowego, więc